Witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Oprócz oczywiście odwiedzania restauracji, różnego rodzaju polecajki i testy, a dzisiaj chcę przetestować z racji tego, że wysłaliśmy kolejnego Polaka w kosmos. Doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski przebywa w tym momencie w kosmosie, więc z przyjemnością chcę spróbować też dania, które dotarły do mnie, dania właśnie zabrane przez niego w kosmos. I dzisiaj malutki teścik. Zapraszam oczywiście na film z testowania kosmicznego jedzenia. Dania dla naszego polskiego astronauty przygotowała polska firma, jest to firma Liofood z Kielc. Podjęła się właśnie przygotowania kosmicznych dań. Zamysł był taki, żeby nasz astronauta, Polak, zabrał typowo polskie rzeczy i żeby można było na stacji kosmicznej poczęstować typowo polskimi daniami. Więc firma zdecydowała się na stworzenie właśnie liofilizowanych dań, ale w projekt został włączony też Mateusz Gessler. I też na opakowaniach tutaj widać, że to są przepisy stworzone przez Mateusza Gesslera specjalnie właśnie na tą misję kosmiczną. I do testowania mamy trzy rodzaje. Mamy Astro Deser zabrany w kosmos, czyli tu mamy liofilizowaną kruszonkę z jabłkiem. Astro Deser. Mamy też Astrodanie, przepis Mateusz Gessler i tutaj jest liofilizowane warzywne leczo z kaszą gryczaną. A trzecią rzeczą są astropierogi, te najsłynniejsze pierogi, o których wszyscy mówią, że poleciały w kosmos. Astropierogi, stworzone też oczywiście z przepisu Mateusza Gesslera. Są to pierogi z kapustą i z grzybami. Każde opakowanie wystarczy otworzyć, zalać wrzątkiem, są to różne ilości wody, a potem zamknąć i odczekać odpowiednią ilość. Pierogi powinny być 15 minut. Będziemy ten filmik Wam w kawałkach pokazywać oczywiście, znaczy, bo nie będę Wam pokazywał tego momentu czekania na ten, będziemy zaraz zalewali. I kasza gryczana 9 minut, a na deser wystarczy poczekać 2 minuty. Otwieramy te astropierogi. Jestem ciekaw, powiem szczerze, tego. O! Jak się otworzy opakowanie, to te pierogi faktycznie wyglądają jak takie pierogi zwykłe. Taki pierożek jest w środku. Ten jest jakiś połamany. Ale tu są całe też pierogi, taki astropierożek. I one naprawdę pachną pierogami. Spróbuję to na sucho, czy to się da zjeść. Przypomina takie chipsy. Chipsy o smaku pierogów. Bardzo, bardzo wysuszone. Ciekawe. Ale pachnie pierogami. Astropierożek. Warzywne leczo z kaszą gryczaną.
Tego się nie spodziewałem w środku. Pachnie bardzo intensywnie. W środku są takie duże kawałki czegoś. Nie wiem, co to jest. Jakiś ziemniaczor, ale tak wygląda to w środku. Jakbym wyciągnął te duże kawałki. Takie duże kawały, to w środku to wygląda w ten sposób. No widać tutaj paprykę liofilizowaną, widać jakieś inne rzeczy. Ładnie to pachnie. A co deser? W pierwszej kolejności widać taką kostkę. Kosteczka. Ta kostka jest pewno jabłko. No to jabłko, ale tego jabłka tutaj w ogóle nie czuć. Powiem wam szczerze, że pierwsze co czuć, to czuć masło, nic więcej. Bardzo intensywny zapach masła i nic więcej. Dobra, idę zagrzewać wodę, gotować wodę, zalewamy to i będziemy próbowali, jak to smakuje. Mam przygotowaną gorącą wodę. Pierogi wymagają 300 ml, więc odmierzam 300 ml. Podobno wystarczy to wlać tylko do tych pierogów. Zamknąć. I odstawiamy i czekamy. Dobra. A, gorące. Gorące kosmiczne danie. 100 ml wymaga liofilizowane danie. Mało, nie? 100 ml w porównaniu do pierogów. No dobra. Wiem, że w kosmosie nie mają na tyle wody. Pewno. Zamykamy. To wymaga 9 minut. I 50 ml na deser. To tak lekko jakby napuchło. Leciutko. Załączamy stoper, czekamy. Za chwilę się widzimy z gotowymi daniami. Na tym 2 minuty minęły, więc próbujemy deser, otwieramy. Bardzo mocno pachnie to prawdziwą domową szarlotką. Zapach jest po prostu niemiłosierny. Czuć kruszonkę, czuć takie ciasto maślane, czuć bardzo mocno jabłka i czuć cynamon. Bardzo, bardzo fajnie. Zrobiła się z tego taka delikatna, kosmiczna papka. Powiem wam szczerze, cały czas to jest jeszcze gorące. Naprawdę.
Jest to taką papką trochę. Tak to wygląda. Uderza smak masła, smak cynamonu i smak jabłek. Powiem szczerze, bardzo jest to genialne. Najfajniejsze jest to, że z tego się zrobiło takie prawdziwe ciasto. Faktycznie jakby jadł człowiek ciasto, ale został element chrupkości, czyli ta kruszonka została dalej chrupka, jabłka zmiękły. Dobra domowa szarlotka. Jakbym zamknął oczy, to bym sobie wyobraził, że tą szarlotkę tak kroję po kawałku, a nie, że ją jem z takiego woreczka. Jeżeli tym poczęstowaliśmy innych astronautów na stacji kosmicznej, to wielkie brawo, szacunek. Ale jest to dobre. Ojoj, o panie, o mamo. O panie Sławoszu. Zazdroszczę panu, jak pan zabrał tego dużo. Genialne. Ocena w skali 10, 12. Otwarcie astrodania. Czas dobiegł końca. Misja kosmiczna. Bardzo mocno pachnie to papryką i ziołami. Jak tak by spojrzeć na to, to faktycznie takie jest trochę leczo. Bo to leczo w ogóle tutaj w nazwie to jest wzięte w cudzysłów, więc to takie... Widzę bakłażana, bo się rozszerzył. Chyba to, co było takie duże, co wam pokazywałem, to był bakłażan. Tak, to był bakłażan. Dalej to jest gorące. Zresztą piszę na opakowaniu, że uwaga, może być gorące. Nie jestem zwolennikiem kaszy, więc mam nadzieję, że moja ocena i tak będzie obiektywna. Trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. W kosmosie podobno zatraca się zmysł smaku między innymi, wszystkie zmysły. I z tego, co słyszałem, wszystkie potrawy w kosmosie są bardzo mocno doprawiane z racji tego, żeby ta intensywność przypraw była odpowiednia do takich warunków ziemskich, więc ja nie jestem w kosmosie, przebywam na Ziemi. Powiem wam, że całkiem, całkiem. Kasza jest bardzo mięciutka, całe to danie jest bardzo miękkie. Bardzo jest to dużo papryki. O. Tak to wygląda. To takie papko leczo. Przyprawy są bardzo takie fajne. A to duże to był bakłażan. Mam tego bakłażana tutaj. O, to był bakłażan. Powiem wam szczerze, w skali 10 tutaj ocenę bym wystawił na takie dobre 8. No. Bardzo gorące.
Okej. Ósemeczka. One. Pierogi w kosmosie. Polski pieróg przemierzył Mleczną Drogę, galaktykę, żeby wylądować też między innymi u mnie na talerzu. Ale jestem ciekaw tych pierogów. Uwaga. 3, 2, 1. Misja kosmiczna, start. Pływają, ale się rozwalają. Pływają i się rozwalają. Pierożki, pierożki. O, jest. Ale jaki ładny. Pierożek kosmiczny. Patrzcie, jaki pierożek. Taki malutki. Tak to wygląda. Ciasto jest jeszcze twarde. Ja czekałem dokładnie te 15 minut, może jeszcze powinniśmy dać jemu trochę czasu. Ale faktycznie przypomina to pieroga. Tak bardzo mało tego farszu jest. Już wam pokażę. Cieniuteńkie, bo to trzeba było zliofilizować. Ale na upartego, powiem szczerze, przypomina to pieroga. Nie jest to jakieś wybitne danie, nie są to jakieś wyżyny kulinarne, no ale bierzemy cały czas pod uwagę, że to jest danie jedzone w kosmosie i do przyrządzenia w kosmosie, więc powiem szczerze, jakby mnie ktoś poczęstował, czułbym tutaj smak pieroga, ale chyba powinno to się dłużej w tej wodzie kosmicznej gotować. Chyba tylko, że się niektóre rozwalają, widzę. Ten jest taki rozwalony. Trochę dłużej siedział w wodzie. Już ciasto zaczyna mięknąć. Czyli ja bym to trzymał dłużej w wodzie. Woda nie jest osolona, więc to też trochę wyciąga smak, ale ogólnie są dobre. W skali do 10 mocna siódemka. Astro pierogi. Więc jak widzicie, test kosmicznych pierogów, znaczy kosmicznego dania spróbowane. Nie mam w tym momencie jedynie astrozupy, podobno zupa pomidorowa. Z tego, co słyszałem, jest najsłabszym tym elementem z tych wszystkich dań, ale astro pierogi w kosmosie, leczo z kaszą gryczaną kosmiczna i oczywiście astrodeser. Ten astrodeser skradł moje serce, on zostaje ze mną i ja go z bazy kosmicznej nie oddaję, a wręcz powiem wam szczerze, chyba to będzie takie danie, które będę zabierał ze sobą na wyjazd. Gratulacje dla Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego za tą misję. Trzymamy kciuki za szczęśliwy powrót do Polski, za szczęśliwy powrót na Ziemię.
I dzięki, chłopie, robisz naprawdę kawał dobrej roboty dla polskiej nauki i dla Polski. A wam dziękuję oczywiście za oglądanie kanału. Szacuneczek dla naszego astronauty. Dzięki za oglądanie kanału, za subskrybowanie kanału, bo takie rzeczy właśnie dowiecie się na kanale Maciej podróżuje i smakuje. Wszystkiego dobrego, astronautycznie. To będę tak, tak, hop, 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 hop.